Klub Radnych Platforma Obywatelska przygotował projekt uchwały dotyczący wprowadzenia w naszym mieście już od dwa tysiące czternastego roku budżetu obywatelskiego. Niestety nie znalazło to akceptacji pozostałych radnych, chociaż wcześniej deklaracje były takie, że wszyscy są za tym, aby przyjąć taki budżet. Jednak okazało się w rzeczywistości, że większość radnych jednak nie była za tym. Były zastrzeżenia prezydenta co do formy tego harmonogramu wprowadzania i czy zdąży się to na dwa tysiące czternasty rok przeprowadzić. Ja uważam, że dałoby radę się przeprowadzić i wprowadzić ten budżet w dwa tysiące czternastym roku już. Jednak potrzeba do tego woli i chęci prezydenta, a chyba w tym momencie takiej woli i chęci nie ma. Będziemy jeszcze wnioskować o to, żeby prezydent przychylił się, to od niego w, tej, w tym momencie zależy to, czy ten budżet zostanie wprowadzony w dwa tysiące czternastym roku.
Niezależna Inicjatywa Mieszkańców zgłaszała inicjatywę w sprawie budżetu obywatelskiego, sygnalizowała już w wystąpieniu marcowym, gdy chodziło o utworzenie budżetu funduszy sołeckich. Dzisiaj Rada Miasta nie przyjęła tej propozycji. Natomiast optymistycznie należy spojrzeć na dyskusję, która się odbyła na zakończenie sesji. Wynika z tego, tak przynajmniej można domniemywać, że budżet partycypacyjny czy obywatelski zyska poparcie zarówno pana prezydenta, jak również należy odczuwać radnych wspólnoty samorządowej, Prawa i Sprawiedliwości, Sojuszu Lewicy Demokratycznej, no i dzisiejszego wnioskodawcy P O. Także przypuszczam, że te prace powinny się w najbliższym czasie rozpocząć. Czy tak się stanie, to oczywiście czas pokaże.